O co chodzić można latać.
Siemano, siemano, tak jak ostatnio wspominałem, jestem dzisiaj w Ząbkowicach, powoli rozpakowuję zabawki. Zestaw Gruzinów, czyli kładów, które nie boją się spotkania z asfaltem, jest przygotowany. Cyk. Zobaczymy, jak się dzień poukłada, bo jest trochę zimno, więc pewnie szybko będę tracił te baterie. Dodatkowo kupiłem baterii więcej. Teraz postawiłem na Owonika. Sprawdzimy również, jak te baterie się sprawdzą dzisiaj na drifcie. Tak więc co? Rozpakowuję się i lecimy zobaczyć, co to za fureczki dzisiaj przyjechały i jak będą dzisiaj tutaj upalać w tych Ząbkowicach. Niestety pogoda szybko zweryfikowała moje plany, nie będzie testowania, będzie tylko latanie na O3 treningowo, bo jest tak cholernie zimno, że trzeba zaraz uciekać na chatę!
Wizyta w Ząbkowicach w założeniu miała być inna, ale pogoda postanowiła mnie szybko wyjaśnić. Jest tak zimno, wiatr wieje, ręce mi kurde zamarzają. Trochę coś tam polatałem, było nisko, było blisko, tak jak lubię. Planu, który sobie założyłem, nie zrealizowałem, ale mimo wszystko dobry trening, dużo nowych sprzętów, co zapowiada chyba ciekawy sezon w naszym tutaj okolicznym driftowo-treningowym światku, więc dobry trening, dobre Ząbkowice jak zawsze. Do następnego, siemano, cześć, boom.